Tysiące ton odpadów organicznych zalega każdego roku w jednym z najbiedniejszych regionów Indii. Czy krucha skorupa kokosa może realnie utrzymać ciężar pojazdów mechanicznych zamiast tradycyjnego kruszywa? Wydawałoby się, że materiał biologiczny ulegnie natychmiastowej degradacji pod naciskiem kół ciężarówek. Jednak grupa młodych inżynierów udowodniła, że odpowiednio zagospodarowane surowce wtórne tworzą strukturę o przemysłowej wytrzymałości. Można zauważyć, jak hałdy brązowych łupin znikają z poboczy, trafiając bezpośrednio do procesu konstrukcyjnego. Na pierwszy rzut oka budowa infrastruktury z resztek wydaje się niemożliwa do realizacji, ale w rzeczywistości powstała nawierzchnia charakteryzuje się długowiecznością porównywalną do standardowych dróg. Wykorzystanie wyrzuconych odpadów kokosowych nie tylko utwardza szlak, ale też fizycznie oczyszcza środowisko, zmieniając standard życia całej społeczności. I to jeszcze nie koniec innowacji. Sekret ukryty za tym procesem technologicznym stanowi fundament nowego podejścia do inżynierii materiałowej. Dwie pory deszczowe, właśnie tyle gwałtownych cykli pogodowych muszą przetrwać każdego roku tropikalne regiony południowych Indii, zanim nadejdzie fala upałów. Ten bezlitosny cykl klimatyczny powoduje szybkie niszczenie lokalnych dróg. Dlaczego infrastruktura ulega tam niemal natychmiastowej degradacji mimo utwardzania? Na powierzchni problem nie zawsze jest widoczny od razu. W rzeczywistości ulewne deszcze podmywają bazę konstrukcyjną, a ekstremalne temperatury powodują pękanie nawierzchni na skutek ciągłej rozszerzalności termicznej. W obliczu tego wyzwania inżynierowie zwrócili się ku włóknu kokosowemu jako materiałowi stabilizującemu. Na pierwszy rzut oka włókno wydaje się surowcem zbyt kruchym do celów budowlanych, ale w rzeczywistości jego naturalna wytrzymałość i odporność na zanieczyszczenia idealnie powstrzymują erozję. Z tego surowca produkuje się specjalistyczną osłonę geotechniczną, zwaną geowłókniną. Rozwiązanie to pozwala na budowę ciągłych dróg przyjaznych środowisku przy niskim zużyciu zasobów. W 100% naturalna mata, utkana w całości z włókna, fizycznie blokuje glebę w miejscu przeznaczenia. Można zauważyć, jak gęsty splot rozkłada nacisk kół, jednocześnie przepuszczając wodę opadową bez naruszania struktury podłoża. Zachowuje to równowagę środowiskową nawet podczas intensywnych monsunów. I to jeszcze nie koniec. Proces produkcji zaczyna się zawsze od samego orzecha. 19 miliardów kokosów. Taką oszałamiającą liczbę zbiera się każdego roku w tym regionie, co czyni południowe Indie surowcowym gigantem.
Różne części orzecha są wykorzystywane do całkowicie odmiennych celów przemysłowych. Woda kokosowa trafia do butelek, a biały miąższ jest prasowany na olej lub przerabiany na mąkę. Nawet produkty uboczne są przekształcane w składniki żywności, maksymalizując użyteczność każdego zbioru. Kamera przesuwa się jednak na najważniejszy dla inżynierii aspekt, czyli precyzyjną obróbkę włókna. To właśnie ono posłuży do wytworzenia wytrzymałej tkaniny geotechnicznej w kolejnych krokach. Surowiec jest w pełni gotowy do wejścia w fazę technologicznej transformacji. 10 metrów. Taką wysokość osiągają palmy, na które pracownicy muszą się wspiąć bez żadnych zabezpieczeń. Zbiory kokosa odbywają się zazwyczaj rok po jego pierwszym uformowaniu, gdy łupiny są już w pełni dojrzałe. Dlaczego ten okres oczekiwania jest tak kluczowy dla plantatorów? Pozornie orzechy wyglądają na gotowe znacznie wcześniej, jednak dopiero po upływie tego czasu nadają się one do wykorzystania jako pełnowartościowy posiłek. Wspinaczka realizowana jest całkowicie bez lin i specjalistycznego sprzętu asekuracyjnego. Robotnicy polegają jedynie na parze noży trzymanych w dłoniach. Można zauważyć, jak odcięty kokos spada swobodnie na ziemię, a każda sztuka waży ponad 3 kg. Na pierwszy rzut oka metoda zrzucania wydaje się prosta, ale w rzeczywistości nie zawsze jest bezpieczna ani wydajna. Czasami ukształtowanie terenu wymusza zmianę taktyki, ale to dopiero początek logistycznych wyzwań na plantacji. W trudnych polach lub przy zbyt wysokich drzewach używa się długich tyczek, sięgających nawet do 10 metrów. Pozwala to pracownikom ciąć owoce bezpośrednio z poziomu gruntu. Choć chroni to rolników przed upadkiem, sam orzech spada z dużą siłą, co generuje nowe ryzyko. Widać, jak gwałtowne uderzenie o otwarte skały lub wystające korzenie może doprowadzić do pęknięcia, zanim kokos zostanie zabrany do punktu zbiórki. Tam proces płynnie przechodzi do etapu usuwania skóry na wyspie. Od 500 do 1000 sztuk kokosów dziennie obiera jeden wykwalifikowany pracownik. Dlaczego zakres wydajności jest tak szeroki? Odpowiedź tkwi w naturze samego owocu. Decyduje o tym rozmiar orzecha oraz poziom jego wilgotności. Ostry drewniany kij lub metalowy logam oddziela skórę od łodygi zdecydowanym ruchem. Na pierwszy rzut oka wydaje się to proste, ale w rzeczywistości narzędzie wymaga dużej siły i precyzji cięcia. Można zauważyć, jak poszatkowana warstwa stanowi od 35 do 45% całkowitej wagi.
Ale to dopiero początek. Ta powłoka zawiera bowiem cenną warstwę surowca. Materiał jest gotowy do dalszej obróbki. 2 tony, dokładnie taką masę surowca każdego dnia przyjmuje ten zakład przetwórczy, gdzie włókno kokosowe zmienia się w cenny materiał inżynieryjny. Ciężarówki transportują zbitą warstwę bezpośrednio do najbliższego obiektu, gdzie włókna są zrzucane na otwarty plac magazynowy w celu składowania. Proces suszenia pod naturalnym światłem słonecznym trwa od 2 do 4 tygodni w zależności od pory roku i warunków atmosferycznych. Dlaczego ten etap ekspozycji na słońce jest tak krytyczny dla produkcji? Wydawałoby się, że mechaniczne suszenie byłoby znacznie szybsze i bardziej przewidywalne. Jednak ten powolny proces jest niezbędny, by zredukować zawartość wody z około 65% do około 15%, naturalnie zmiękczając surowiec dla łatwiejszej separacji. Ciężki sprzęt zbiera wysuszoną stertę, która następnie jest namaczana i przenoszona do dużych zasobników w celu rozpoczęcia właściwej obróbki mechanicznej. Można zauważyć, jak surowiec trafia do leja zasypowego, który precyzyjnie kieruje go na system taśmociągów transportowych. Przenośnik dostarcza materiał do jednostki dekortykacyjnej ze stabilną i niską prędkością, zapewniając ciągły przepływ. Dalej robi się trudniej. Na pierwszy rzut oka dekortykacja wydaje się procesem chaotycznym, ale w rzeczywistości precyzyjnie stabilizuje ona sznur. Wewnątrz maszyny poziom wilgotności spada z około 15% do poniżej 5%, co jest kluczowym parametrem technicznym. To końcowe rozjaśnianie sprawia, że kombinacja staje się czystsza, lżejsza i gotowa do dalszych etapów. Gotowy półprodukt jest transportowany do obiektu wspomagającego bez zbędnej zwłoki. Maszyna głowicowa pracuje nieustannie, formując stabilne pasmo sznura z wydajnością sięgającą 3 ton dziennie. Tutaj materiał jest uwalniany i sortowany w oparciu o długość włókien, a następnie selekcjonowany do ścisłego splatania z zachowaniem stałego dystansu oka siatki. Jest to kluczowe, aby zoptymalizować drenaż i retencję gleby w finalnym zastosowaniu inżynieryjnym. Widać, jak z każdym przejściem tkanina jest ostrożnie kształtowana, zyskując szorstką, naturalną teksturę o niezwykle wysokiej sile ciągnięcia. Dzięki temu materiał nadaje się idealnie do wzmacniania gruntu i kontroli erozji po zakończeniu konstrukcji. Rolka jest sprawdzana pod kątem jednolitości, grubości i integralności, aby spełnić rygorystyczne standardy budownictwa naziemnego.
Tkanina zwijana jest w duże bele, gotowe do natychmiastowego wywozu na projekty drogowe, stabilizację torów lub obszary rekultywacji terenu. Średnio ze 100 kg mieszanki można wyprodukować od 250 do 300 metrów tkaniny GeoXile o długości 1 metra. Cena rynkowa waha się między 120 a 180 dolarów za metr, zależnie od gęstości splotu. Materiał rusza dalej w łańcuchu dostaw. Jeden ciągły zwój. W takiej właśnie formie system GeoXL Quarrier trafia na platformę ciężarówki i jest przewożony bezpośrednio w rejon prac budowlanych. Dlaczego inżynierowie decydują się na transport tak masywnych, ciągłych rolek zamiast mniejszych arkuszy? Wydawałoby się, że mniejsze elementy byłyby łatwiejsze w manewrowaniu na placu. Jednak zastosowanie dużej rolki sprawia, że proces instalacji przebiega płynnie, eliminując potrzebę wykonywania wielu pracochłonnych łączeń, szycia czy prasowania na miejscu. Rolka zostaje ostrożnie opuszczona ręcznie lub za pomocą hydraulicznych podnośników, w zależności od rozmiaru i długości konkretnego elementu. Na pierwszy rzut oka rozwijanie materiału wygląda na prostą czynność, ale w rzeczywistości wymaga ona idealnie przygotowanego podłoża, aby system działał poprawnie. Można zauważyć, jak ekipy budowlane precyzyjnie wygładzają powierzchnię gruntu, usuwając wszelkie smugi, luźny materiał i niwelując nierówności wzdłuż wytyczonej trasy, ponieważ tylko solidna i całkowicie równa baza gwarantuje, że GeoXL Quarrier będzie przylegał do ziemi całą swoją płaszczyzną, bez żadnych pustych przestrzeni. Pracownicy fizycznie unieruchamiają tkaninę w ustalonym położeniu, wbijając metalowe szpilki lub kołki, co zapobiega niekontrolowanym przesunięciom materiału podczas kolejnych etapów prac ziemnych. Prawidłowe wyrównanie i gładka powierzchnia zapewniają optymalny drenaż, retencję gleby oraz równomiernie rozłożony ładunek. GeoXL Quarrier stabilizuje grunt poniżej, fizycznie przytrzymując cząsteczki ziemi na swoim miejscu, co ma kluczowe znaczenie, zwłaszcza w czasie ulewnych deszczy. Struktura materiału redukuje lokalne osiadanie na terenach słabonośnych lub niestabilnych, czyniąc go idealnym rozwiązaniem dla stref nadrzecznych i obszarów podatnych na erozję. Dalej robi się trudniej. Na tak zabezpieczony teren wysypywana jest warstwa żwiru, która tworzy powierzchnię nośną dla całej konstrukcji. Pomaga to osadzić system GeoXL w miejscu i rozłożyć ciężar jeszcze przed dodaniem kolejnych warstw materiału. Solidne i stabilne pobocze formowane jest na grubość od 10 do 15 cm aby zapewnić wystarczające wsparcie dla krawędzi nowej drogi. Następnie układana jest warstwa gleby, tworząca jednolitą bazę chroniącą geosyntetyk przed bezpośrednim naciskiem punktowym. Widać, jak kolejna warstwa litego kamienia jest rozprowadzana na drodze, co drastycznie zwiększa wsparcie nośne i naprawia drenaż. Nawierzchnia zostaje następnie wyrównana i utwardzona, co klinuje kamienie w stabilnej pozycji, tworząc solidny fundament gotowy na finałowy etap. Po uzyskaniu stabilnej bazy kroki pozostają podobne do budowy standardowej drogi asfaltowej. Mieszanka asfaltowa jest rozprowadzana równomiernie, po czym zostaje zagęszczona w kilku przejazdach walców, aż do spełnienia rygorystycznych warunków gładkości i gęstości. Rezultatem jest droga o znacznie wydłużonej żywotności i mniejszej liczbie pęknięć, gotowa na trudne warunki pogodowe. 1000 litrów taką maksymalną pojemność osiągają stalowe zbiorniki chłodnicze, do których trafia woda kokosowa natychmiast po wydobyciu. Temperatura cieczy wewnątrz jest błyskawicznie obniżana do 4 stopni Celsjusza, co stanowi krytyczny parametr dla zachowania wartości odżywczych. Dlaczego jednak proces ekstrakcji płynu wymaga tak skomplikowanej precyzji mechanicznej? Wydawałoby się, że wystarczy po prostu rozłupać orzech, by dostać się do wnętrza. W rzeczywistości zautomatyzowany system nawierca jedynie niewielki, precyzyjny otwór w twardej skorupie, co zapobiega zanieczyszczeniu cennego płynu fragmentami łupiny. Wydobyta ciecz przepływa przez wieloetapowy system filtracji, który skutecznie usuwa wszelkie drobinki brudu, osad oraz naturalnie występujące oleje. Filtracja trwa przez określony czas, eliminując bakterie i ponownie schładzając surowiec, by ten zachował swoją pierwotną świeżość. Można zauważyć, jak klarowna ciecz jest następnie kierowana na nowoczesną linię magazynowania i butelkowania. Inżynierowie zaprojektowali aseptyczne opakowania z warstwą kartonu, który wcześniej również poddano filtracji, aby chronić produkt przed światłem i powietrzem. Linia produkcyjna działa z imponującą dokładnością i wydajnością, osiągając przepustowość 6000 kartonów na godzinę. Dzięki temu procesowi woda kokosowa trafia do dystrybucji na masową skalę w stanie nienaruszonym, Ale to dopiero początek wykorzystania tego surowca. Natomiast twardy miąższ kokosa obiera zupełnie inną ścieżkę technologiczną, zmierzając w stronę przemysłu zdrowotnego i kosmetycznego. Po usunięciu brązowej, twardej skorupy, delikatne białe mięso jest gromadzone w celu wytłoczenia cennego oleju. Na pierwszy rzut oka mycie miąższu wygląda na rutynowe płukanie, ale w rzeczywistości jest to proces wykorzystujący wodę pod wysokim ciśnieniem, która usuwa najdrobniejsze zanieczyszczenia i piasek. Dlatego niektóre zakłady wprowadzają dodatkowo ciepłą wodę lub lekkie roztwory dezynfekujące, aby zmaksymalizować sterylność wsadu. Następnie czyste kawałki trafiają do młynów, gdzie wirujące z dużą prędkością ostrza zamieniają je w gładką masę. Dalej robi się trudniej, gdyż mieszanka ta wędruje do prasy mechanicznej lub tłoczenia na zimno. Silna kompresja fizycznie oddziela olej od włókien kokosowych, co pozwala zachować naturalny aromat bez użycia chemii. Po dokładnym przecedzeniu czysty olej jest transportowany do strefy magazynowania, gdzie automatyczne dozowniki napełniają szklane lub plastikowe butelki z chirurgiczną precyzją. Cała operacja odbywa się w sterylnym środowisku, co gwarantuje długotrwałą świeżość produktu. Ponieważ miąższ kokosowy stanowi również bazę dla mleka kokosowego, proces mielenia i ekstrakcji przeprowadza się natychmiast po zbiorach. Zmielona masa jest gotowana w temperaturze od 60 do 70 stopni przez 30 do 45 minut. Pozwala to na wypłynięcie tłuszczu na powierzchnię i eliminację bakterii, co jest kluczowym krokiem stabilizującym jakość. Można zauważyć, jak po oddzieleniu tłuszczu miękka masa trafia na w pełni zautomatyzowaną linię pakującą. Jeden zakład jest w stanie przetworzyć do 2000 kubków mleka kokosowego na godzinę. 600 megapaskali. Z taką potężną siłą działa system wysokociśnieniowy, do którego następnie trafia produkt. Technologia ta eliminuje drobnoustroje bez użycia wysokiej temperatury, dzięki czemu mleko zachowuje naturalny kolor i składniki odżywcze znacznie dłużej niż przy tradycyjnej sterylizacji termicznej. Kartony są układane po 24 sztuki w pudełku, a każdy z nich otrzymuje unikalny kod kreskowy ułatwiający skanowanie. I to jeszcze nie koniec możliwości przetwórczych tego orzecha. 2 do 3 mm.
Taką precyzyjną grubość uzyskują plastry białego miąższu krojone w celu produkcji tradycyjnych słodyczy. Po obróbce mechanicznej surowiec jest płukany w ciepłej wodzie, co redukuje ilość oleju i intensywność naturalnego aromatu. Następnie osuszone plastry trafiają do gotowania z cukrem na średnim ogniu przez 45 do 60 minut. Proces ten sprawia, że cukier wchłania się głęboko w strukturę kokosa, nie niszcząc jednak jego włóknistej powłoki. W finale słodki wsad jest suszony do poziomu 60 lub 70%, co zapewnia odpowiednią trwałość przy zachowaniu miękkości. Produkt kończy swoją drogę w procesie przetwórczym, gotowy do dalszego pakowania. Dwie daty produkcji i przyjęcia towaru są skrupulatnie weryfikowane dla zapewnienia absolutnego bezpieczeństwa żywności. Dlaczego ten proces jest tak istotny? Wydaje się prostym odczytaniem etykiety na opakowaniu. Jednak to właśnie ta kontrola gwarantuje, że produkt trafiający do konsumenta spełnia rygorystyczne normy jakości. Na pierwszy rzut oka włókno kokosowe wygląda niepozornie, ale w rzeczywistości wzmacnia drogi dzięki specjalnej kombinacji geowłókninowej. Można zauważyć, jak struktura mat stabilizuje podłoże pod nawierzchnią. I to jeszcze nie koniec możliwości tego surowca. Od budownictwa, przez żywność, aż po produkty dla zdrowia i urody, kokos udowadnia, że w tym cyklu nic się nie marnuje. Podróż niezwykłego surowca dobiega końca, zmieniając się w praktyczne przedmioty codziennego użytku.